I could lift you up. I could show you what you wanna see and take you where you wanna be. You could be my luck. Even if the sky is falling down, I know that we'll be safe and sound. We're safe and sound.
Witam, z tej strony Nero, a to są informacje dnia osiemnastego października dwa tysiące dwudziestego. Dokładnie tak, zaczniemy od nieco e, gorszych wieści, o może tak powiem, mianowicie dzisiaj nie odbędzie się strumyk, tak jak i tydzień temu. Tydzień temu, jeśli ktoś nie wie, bo nie wszyscy są oczywiście na imprezowiczach Nera, byłem zajęty po prostu innymi rzeczami, dlatego nie było strumyka. A dzisiaj go nie będzie, ponieważ mam pewne problemy z routerem, czasami e, internet e, działa jakby chciał, a nie mógł i po prostu będę musiał go wymienić w ciągu następnego tygodnia, a nie chcę zaczynać streama i potem, e, nie daj Boże, jeszcze bawić się z tym internetem, więc niestety dzisiaj strumyka nie będzie. E, tak, to jest pierwsza zła wieść, a teraz przechodzimy do drugiej, nieco lepszej wieści. Mianowicie widzicie, w tle w tej chwili leci sobie Sonic Before i After the Sequel. Moi drodzy, mam plan, tak jak to robiłem przy okazji Sonic Adventure D X, żeby zremasterować swoją serię. Był niegdyś Sonic Adventure D X, a później powstała seria Zagrajmy w Sonic Adventure D X. Tak, Sonic Adventure D X to były jeszcze czasy, kiedy z jakiegoś powodu nie chciałem stawiać Zagrajmy w przed tytuł. Po dziś dzień nie wiem, czemu tak robiłem. Ale, ale tak, e, powstał remaster, przyjął się zresztą bardzo dobrze. Wiadomo, lepsza rozdzielczość, bo nie grałem już na, na tej wersji oryginalnej z paskami. E, jak ktoś zna Sonic Adventure D X, to, to wie, o co mi chodzi. Skill był lepszy i tak dalej, i tak dalej, sześćdziesiąt klatek. No i właśnie to samo chcę zrobić z e, serią Sonic Before, After the Sequel i Knuckles Chaotix. Są to trzy gry, które pojawiły się w drodze do Sonic Manii. E, I tak, Before i After the Sequel pojawiły się w szesnaście na dziewięć, w rozdzielczości, jakiej ta, te gry nie powinny występować, ale inaczej się nie da, jeśli chcemy zrobić full screena, ale ja znalazłem inny patent, żeby było w cztery na trzy. W sumie nagrywam okienko i, i, i to okienko jest w cztery na trzy. Ogólnie miałem też problemy z Before i After the Sequel na moim dzisiejszym sprzęcie. Klatkowały te gry, ale już ogarnąłem, jak zrobić, żeby nie klatkowały. I jeśli ma ktoś z tym problem, bo niektórzy mają problem na Windowsie dziesięć z tymi grami, niektórzy nie, to naprawdę jest randomowe, to mogę zrobić tutorial, jak to zrobiłem, żeby nie było lagów, no bo jak sami widzicie, w tej chwili na tym gameplayu nie ma żadnych lagów, z czego jestem szczęśliwy.
No i właśnie byłem, znaczy no nie powiem, że od jakiegoś czasu już planuję, zwłaszcza Knuckles Chaotix i teraz w momencie, kiedy naprawiłem Before i After the Sequel, to chciałem zremasterować też i tę serię i gdyby miały być zremasterowane, oczywiście sześćdziesiąt klatek, lepszy skill, zwłaszcza jeśli chodzi o Knuckles Chaotix, jak zobaczycie sobie na moją starszą serię z Knuckles Chaotix w drodze do Sonic Mania, to <laughs> moim zdaniem se, przynajmniej jeśli chodzi o patent tego pierścienia. Nie potrafiłem sterować dwoma postaciami naraz. Dopiero pod koniec serii w miarę się nauczyłem, a w tej chwili wiem, że po prostu umiem. Więc, więc tak, a Before i After the Sequel chodziło właśnie dlatego, że były w cztery na trzy, nie w szesnaście na dziewięć. No i tak jak już mówiłem wcześniej, sześćdziesiąt klatek tu i tu. No i, najlepszy, i na pewno lepszy skill niż, niż wtedy, więc zakładam, że to mogłoby zadziałać. I te serie zremasterowane odbyłyby się po Zagrajmy w Sonic trzy The Flickies Island, jaki planuję po skończeniu drogi po drodze Sonic Mania Plus, która jeszcze troszeczkę sobie potrwa, jakby nie patrzeć, ponieważ tak, miałem taki plan zresztą, ja wam pokazywałem listę gier, które będę nagrywał. Był to Sonic dwa tysiące sześć, Sonic trzy The Flickies Island, Sonic trzy Angel Island Revisited i Sonic Advance dwa. I wy zagłosowaliście, w jakiej kolejności ma to się wszystko odbywać. Najpierw był Sonic oh six, później Sonic trzy A I R, to są serie, które zdążyłem nagrać, później był Sonic trzy The Flickies Island i na końcu Sonic Advance dwa. Jako że wskoczyła nam droga po drodze do Sonic Mania Plus, to, że tak powiem, Sonic Advance dwa e, <laughs> dało radę oszukać ten werdykt, ale nie bójcie się, Sonic trzy The Flickies Island będzie, tylko po prostu będzie po drodze, a po tej dro- a po Sonic trzy The Flickies Island planowałbym właśnie Sonic Before, After the Sequel i Knuckles Chaotix. W takiej kolejności odnowić te wszystkie serie, no a potem oczywiście lecimy z nowymi, tam w zależności co mi tam wpadnie do głowy, jakie kolejne Soniki byśmy chcieli nagrywać. Dokładnie tak. No i, no i co, no to by było na tyle. To w sumie tyle, co chciałem wam powiedzieć w dzisiejszych informacjach. Dokładnie tak, tak więc dziękuję za oglądanie. Napiszcie, co sądzicie o tych remasterach. No i tak, widzimy się w następnych filmach kiedyś tam kiedyś, tak więc dziękuję za oglądanie i na razie do zobaczenia. See ya.